Naucz mnie czegoś.
To się nigdy nie
A czego potrzebujesz?
To przecież nic nowego.
Najwyższy czas. Dziwię się, że nie nauczyłeś się tego wcześniej.
Nie mam czasu na takie rzeczy. Nie mam czasu na takie rzeczy.
Biodra powinny być w ruchu. Będzie ci łatwiej uniknąć ataku.
To przecież tylko pogłoski.
Cały czas musisz uważać, żeby nie stracić równowagi.
Naucz mnie tego, co potrafisz.
Żaden problem.
Działam zawsze w imieniu Innosa. Nie można na tym polegać.
Zawsze stawiaj całą stopę, kiedy się skradasz.
Jeśli mnie wytrenujesz, będziemy mogli szybciej opuścić to miejsce.
Wygląda na to, że nie mam innego wyboru. Pamiętaj o kontrataku. Najlepszą obronę zapewnią ci uniki. Pamiętaj, że rozwiązania siłowe z reguły są nieskuteczne. Zamiast machać mieczem na oślep, musisz precyzyjnie wyliczyć każdy cios. Zawsze przed strzałem rozluźnij lewe ramię. Dzięki temu będziesz mógł lepiej wycelować.
Jesteś za sztywny w nadgarstkach. Nie ściskaj broni tak kurczowo.
Nie mów, że to nieprawda.
Naucz mnie czegoś.
A czego potrzebujesz?
Działam zawsze w imieniu Innosa. Nikt nie chce tego słuchać.
Trenuj przy każdej nadarzającej się okazji, nie tylko podczas walki.
To przecież nic nowego.
Twoje życie będzie prostsze, jeśli postarasz się trzymać z dala od linii ognia.
Tego jest więcej, wiesz? Trzeba uważać na to, co się mówi.
Naucz mnie czegoś o walce na dystans.
A czego konkretnie? Sprytny strzelec zawsze wykorzystuje powiewy powietrza i stara się nie strzelać pod wiatr. Cięciwa musi się prześlizgnąć między twoimi palcami. Zaciskając kurczowo palce, wypaczysz kierunek lotu strzały.
W ogóle czemu się tym przejmuję?
Spróbuj trzymać oręż trochę wyżej.
Walcz, biedaka.
Taką gardą nie sparujesz nawet laski niewidomego.
To było przecież jasne.
Chcę popracować nad moimi zdolnościami magicznymi.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Zrobię, co w mojej mocy.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Niech światło Innosa rozświetla twą drogę.
Jakbyś był nie dość problemów. Nie zasłużył na coś takiego.
Nie jest to moja specjalność, ale jakoś sobie poradzimy.
To dokładnie moje słowa.
Naucz mnie czegoś.
Zrobię, co w mojej mocy. Jesteś teraz magiem piątego kręgu. Wykorzystuj swoje umiejętności z należną rozwagą. Zyskałeś dostęp do najwyższych tajników magii. Zachowaj rozsądek i zwalczaj swoje ludzkie słabości, by nie przyćmiły ci prawdy.